Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak narysować kameleona, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy! Najpierw narysujemy głowę. <clears throat> O tak. Tutaj robimy takie trochę pofalowane kreski. Ok. I dolną część. Ok. Przeciągamy linię i tu będzie kawałek szyi widać. Dobra. I z drugiej strony. O tak. Teraz narysujemy nosek. Taką malutką kreseczkę i oczy, a raczej jedno oko. Będzie dość duże. I w środku tego koła robimy dwa mniejsze. Jedno trochę większe i obok malutkie. I na dole kreskę. I na tej kresce trzy takie małe kreski. Albo dwie. I kolorujemy. Dobra, teraz narysujemy tułów. Taką zawiniętą kreskę i tutaj robimy takie poszarpane kreski jak tu u góry. Ok, teraz rysujemy takie jakby łuski i tutaj kilka na dole. Dobra, teraz narysujemy nóżki. Ten kameleon będzie siedział na takim jakby y, patyku, gałązce. Więc tutaj rysujemy łapkę tak, żeby później móc dorysować patyk, na którym będzie siedział. <clears throat> I górna kreska. Ok, tutaj trochę dociągnę tą kreskę. Dobra, i teraz rysujemy em, nóżkę tą y, na dole. Ona będzie trochę mniej widoczna. Tutaj możemy zrobić też taki kawałek trochę poszarpane, y, poszarpanej linii. Ok, teraz narysujemy brzuch. Dobra, tutaj dokończamy małą kreskę. I rysujemy gałązkę, na której siedzi y, kameleon. O tak, na tej gałązce możemy zrobić kilka takich kresek, dość cienkich. Dobra, i tutaj w takim, e, obojętnie jakim miejscu możemy dorysować taką malutką gałązkę, na której będzie listek. Nawet mogą być dwie. Dobra, teraz rysujemy ogon. Będzie taki dość zakręcony. I tutaj robimy też poszarpane linie. Nie cały czas, mogą być w takich y, trochę odstępach. Ok. I na ogonie i y, na całym kameleonie teraz będziemy rysować łuski. <clears throat> Niektóre by, mogą być nawet w przypadkowych miejscach, ale ja rysuję większość w takich małych grupkach. Trochę na pyszczku.
A, i pamiętajcie, że muszą iść w tą samą stronę. Okej, i to by było na tyle. Jeśli spodobał Wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i jeśli macie pomysł, co mogę narysować w kolejnym odcinku, napiszcie mi w komentarzu. Pa!